Oblicz stosunek masowy, zadania. Zadanie pierwsze. Oblicz stosunek masowy pierwiastków w wodorotlenku Mg, O H, dwa. Z układu okresowego pierwiastków wypisujemy masy pierwiastków tworzących wodorotlenek. Masa magnezu wynosi dwadzieścia cztery U, masa tlenu szesnaście U, masa wodoru jeden U. Obliczamy stosunek masowy magnezu do masy tlenu do masy wodoru. Masa magnezu w tym związku wynosi dwadzieścia cztery U, a ponieważ w tym związku mamy dwa atomy wodoru i dwa atomy tlenu, to masa tlenu wynosi dwa razy szesnaście U, a masa wodoru dwa razy jeden U. Czyli stosunek masowy w wodorotlenku wynosi dwadzieścia cztery do trzydziestu dwóch do dwóch. Skracamy przez dwa i otrzymujemy stosunek masowy dwanaście do szesnastu do jednego. Stosunek pierwiastków w wodorotlenku magnezu wynosi dwanaście do szesnastu do jednego. Co oznacza, że na każde dwanaście atomów magnezu przypada szesnaście atomów tlenu i jeden atom wodoru. Zadanie drugie. Napisz wzór sumaryczny i nazwę związku tlenu z azotem, wiedząc, że stosunek masowy azotu do tlenu wynosi siedem do dwunastu. Wypisujemy dane. Masę azotu i masę tlenu odczytujemy z układu okresowego pierwiastków. Szukamy wzoru sumarycznego tlenku, N X O Y. Naszym zadaniem jest ustalić ilość atomów poszczególnych pierwiastków tworzących związek. Masa jednego atomu azotu wynosi czternaście U, ale nie wiemy, ile jest atomów azotu w związku, więc musimy masę jednego atomu pomnożyć przez liczbę tych atomów w związku, czyli przez x. Podobnie z tlenem, mnożymy szesnaście U razy Y. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak wyliczyć powstałą w ten sposób równość. Mnożymy obustronnie przez ułamek szesnaście czternastych i otrzymujemy x przez y równa się sto dwanaście przez sto sześćdziesiąt osiem. Skracamy ułamek do najprostszej postaci i otrzymujemy dwa przez trzy. Zapisujemy odpowiedź, wzór sumaryczny to N dwa O trzy i jest to tlenek azotu trzy.